Siedzę w przytulnej kuchni mojego domu w Krakowie, filiżanka herbaty stygnie na blacie, a słońce wpada przez okno, oświetlając kurz tańczący w powietrzu. Wszystko wydaje się idealne, prawda? Piękny dom, prawie trzydzieści lat małżeństwa z Andrzejem, dorośli synowie, którzy radzą sobie w życiu. Na zewnątrz obrazek jak z pocztówki. Ale w środku czuję zimno. Czuję, że ten obraz jest tylko fasadą, cienkim lakierem na drewnie, które od dawna trawi robak. Zaczęło się subtelnie, jak powolny spadek temperatury w pokoju. Andrzej, mój Andrzej, zawsze był człowiekiem z rutyną, przewidywalnym jak wschód słońca. Inżynier, człowiek liczb, ceniący porządek. Uwielbiałam to w nim. Dawało mi to poczucie bezpieczeństwa, którego nigdy nie miałam w dzieciństwie. W ostatnich miesiącach jednak jego rutyna stała się inna. Telefon, zawsze wyciszony i trzymany blisko, jak cenny amulet. Długie wieczory, tłumaczone jako spotkania biznesowe lub pilne projekty w firmie. W wieku pięćdziesięciu pięciu lat powinnam być w szczycie naszego wspólnego życia, ciesząc się wnukami, a nie bawiąc się w detektywa. Ale cień podejrzeń, wiecie, to nie jest coś, co można po prostu włożyć do szafy i zamknąć na klucz. On rośnie, oplatając serce jak bluszcz. Moje własne zdrowie, ironicznie, okazało się katalizatorem. Ostatnio czułam się zmęczona, wiecznie osłabiona, co tłumaczyłam sobie po prostu wiekiem i stresem. W końcu umówiłam się na wizytę u mojego lekarza rodzinnego, doktora Kowalskiego, człowieka o przenikliwych oczach i spokoju, który zawsze mnie uspokajał. Miał tę rzadką umiejętność, by słuchać nie tylko tego, co mówiłaś, ale i tego, czego nie. Podczas rutynowego badania doktor Kowalski zaczął zadawać pytania, które wydawały się wykraczać poza standardową procedurę. Pytania o stres, o sen, a potem o życie małżeńskie. Pani Anno, w pani wieku, przy pani historii medycznej, wyniki są zaskakująco wysokie. To może być stres, ale jest coś jeszcze. Czy w ostatnim czasie wydarzyło się coś, co fundamentalnie zmieniło dynamikę w pani domu? Proszę być ze mną szczerą. Czasem to, co wydaje się drobnym niepokojem, może mieć poważne konsekwencje dla zdrowia. Czułam, jak rumieniec wpełza mi na twarz. Odpowiedziałam mu wymijająco, oczywiście. Nie, panie doktorze. Wszystko jak zwykle. Mąż ma więcej pracy, to wszystko.
Ale on po prostu skinął głową, a jego wzrok stał się jeszcze bardziej intensywny, niemal badawczy. Wtedy wydarzyło się coś, czego nie przewidziałam. Doktor Kowalski jest od lat lekarzem nie tylko moim, ale i Andrzeja. Kiedy powiedziałam mu, że Andrzej też powinien się zbadać z powodu tego ciągłego przepracowania, doktor Kowalski zamilkł na długą chwilę. Spojrzał na notatki, a potem na mnie. Pani Anno, powiedział, obniżając głos. Andrzej rzeczywiście był u mnie niedawno. Przyznam, że jego wyniki były niepokojące. Zaczęłam się denerwować. Coś poważnego? Serce? Przecież on nigdy nie narzekał. Nie, nie o to chodzi, odpowiedział. Chodzi o wyniki badań przesiewowych związanych z pewnymi zmianami w stylu życia. Czułam, jak moja krew zamarza w żyłach. Zmianami w stylu życia, powtórzyłam. Co to znaczy, panie doktorze? Czy to coś, co powinienem wiedzieć? Jesteśmy małżeństwem, proszę mi powiedzieć. Doktor Kowalski był rozdarty. Widziałam to w jego oczach. Przysięga Hipokratesa kontra etyka osobista, lojalność pacjent-lekarz kontra jego poczucie, że moje zdrowie jest bezpośrednio zagrożone przez jakąś ukrytą prawdę. Przez chwilę panowała absolutna cisza. W jego gabinecie słychać było tylko tykanie starego zegara. W końcu doktor Kowalski westchnął, zamknął teczkę z moimi wynikami i przesunął ją na bok. Spojrzał mi prosto w oczy. Pani Anno, zrobię coś, czego nie powinienem. Ale znam panią od lat i widzę, że pani zdrowie cierpi z powodu stresu, którego pani nie potrafi nazwać. Andrzej poprosił mnie o absolutną dyskrecję, ale zmiany w jego wynikach, w połączeniu z tym, co mówił o swoim czasie i ogólnym samopoczuciu, są wysoce sugestywne. Pani mąż, jak się wydaje, ma drugi, równoległy żywot. Podejrzewam, że ma inną kobietę. A to, co było dla mnie sygnałem, to nie były jego wyniki ciśnienia, lecz pewne wskaźniki, które mogą być związane z podwyższonym ryzykiem przenoszenia chorób. Zasugerowałem mu testy. Wyniki były negatywne w kwestii chorób. Ale sam fakt, że w ogóle zasugerowałem te testy, pani Anno, świadczy o tym, jak jawne są dla lekarza pewne sygnały. I on to wie. Dlatego tak bardzo nalegał na dyskrecję.
Cały mój świat nagle się zatrzymał. Słowa doktora uderzyły mnie jak lodowata fala. Andrzej. Mój mąż, ojciec moich synów, człowiek, któremu ufałam absolutnie. Drugie życie. Kłamstwo. Zdrada. To nie była tylko informacja, to był wyrok na całe nasze dotychczasowe życie. Odsunęłam się od biurka, czując, jak nogi uginają się pode mną. Doktor Kowalski natychmiast wstał i podszedł do mnie, kładąc mi dłoń na ramieniu. Pani Anno, wiem, że to jest szok. Ale proszę, proszę wziąć pod uwagę swoje zdrowie. Pani ciśnienie jest bardzo wysokie. Musimy działać powoli i metodycznie. Wyszłam z gabinetu z poczuciem, że moje ciało jest tylko pustą skorupą. Wracałam do domu, kierując samochodem automatycznie, a obrazy z naszego wspólnego życia przelatywały mi przed oczami jak uszkodzony film. Nasz ślub, narodziny chłopców, wspólne wakacje nad Bałtykiem. Czy wszystko to było kłamstwem? Czy całe te lata były tylko fantomem? Sekret Andrzeja, ujawniony w najmniej oczekiwanym miejscu u naszego wspólnego lekarza. Teraz wiedziałam. A wiedza, jak mówią, jest zarówno darem, jak i przekleństwem. Przekleństwem, bo zmusza do działania. Wróciłam do domu. Andrzej jeszcze nie wrócił z pracy, czy raczej z pracy. Wiedziałam, że tej nocy muszę podjąć decyzję. Zmierzyć się z prawdą, która była tak przerażająco blisko. Moje serce biło nierówno, a moje dłonie drżały. Ale po raz pierwszy od miesięcy wiedziałam, co jest nie tak. I teraz musiałam dowiedzieć się, co z tym zrobić. Jaka będzie moja następna reakcja? Czy konfrontacja to jedyna droga? Drodzy słuchacze, to jest moment, w którym potrzebuję waszej rady. Czy powinnam zmierzyć się z Andrzejem natychmiast, czy może najpierw zebrać więcej dowodów, skoro już wiem? Jeśli podoba wam się ta historia, dajcie kciuk w górę i zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnej części. A teraz powiedzcie mi, skąd słuchacie tej historii? Zostawcie komentarz z nazwą swojego miasta i kraju. To dla mnie bardzo ważne. Bo ten sekret właśnie wyszedł na jaw, a ja muszę wiedzieć, jak postąpić dalej. Wróciłam do domu, ale to już nie był ten sam dom. Meble, które razem wybieraliśmy, zdjęcia, które wisiały na ścianach, wszystko wydawało się krzyczeć kłamstwem. Czułam, że żyję w scenografii, a główny aktor prowadzi swój własny, osobny spektakl. Słowa doktora Kowalskiego, choć wypowiedziane szeptem w gabinecie, brzmiały w moich uszach jak grzmot. Wiedziałam, że muszę zachować zimną krew. pięćdziesiąt pięć lat życia nauczyło mnie, że największe bitwy wygrywa się nie siłą, ale strategią.
A moja strategia wymagała ciszy i dyskrecji. Nie mogłam zmierzyć się z Andrzejem od razu. Zbyt wiele emocji, zbyt wielkie ryzyko, że wszystko zaprzeczy, a ja stracę jedyną szansę na udowodnienie prawdy. Pierwszą rzeczą, którą zrobiłam, było przejrzenie szafy Andrzeja. Nie z zemsty, ale z desperacji, aby znaleźć jakiś namacalny dowód. Puste kieszenie, brak paragonów, nic. Andrzej, inżynier rutyny, był zbyt ostrożny, by zostawić dowody w kieszeniach. Ale mój wzrok padł na starą kurtkę, którą rzadko nosił, wiszącą w głębi szafy. Wewnętrzna kieszeń, zwykle używana na długopis lub mały notes. Wyciągnęłam to. Mały, czarny notes w skórzanej oprawie, zamknięty na gumkę. Kiedy go otworzyłam, moje serce zaczęło bić jak młot. W środku nie było żadnych imion, żadnych adresów, tylko szereg dat i kodów. czternaście, R osiemnaście, K dziesięć i tak dalej. Na początku nie miałam pojęcia, co to znaczy. Ale Andrzej jest człowiekiem systemów. Kody te musiały oznaczać coś konkretnego. Tego wieczoru, gdy Andrzej wrócił do domu, udawałam spokój. Byłam opanowana, ale z moich oczu bił chłód, który, jak miałam nadzieję, zinterpretuje jako zwykłe zmęczenie. Zapytał, jak minął dzień. W porządku, odpowiedziałam, tylko byłam u doktora Kowalskiego. W tym momencie widziałam, jak jego postawa się zmienia. Niewielki, niemal niewidoczny skurcz mięśni na twarzy. Oczy, które na ułamek sekundy straciły swój zwykły blask. Kowalski? I co powiedział? Zapytał, starając się, by jego głos brzmiał swobodnie. Standardowo skłamałam. Powiedział, że muszę uważać na ciśnienie. I polecił, żebyś ty też o siebie zadbał, bo ostatnio dużo pracujesz. Ta ostatnia uwaga była celowa. Miała sprawdzić, jak zareaguje na wspomnienie o swoim przepracowaniu w kontekście lekarza. Odpowiedział z ulgą. Tak, tak, muszę iść. Ale wiesz, projekty. Dużo stresu. Następne dni spędziłam na próbach złamania kodu. Czasami, gdy Andrzej był pod prysznicem, brałam jego telefon. Był zabezpieczony hasłem, oczywiście. Ale wiedziałam, że to nie jest jego forte. Pamiętałam, że kiedyś wspomniał o nowym, łatwym do zapamiętania haśle. Po kilku próbach wpisałam rok naszego ślubu. Błąd. Rok urodzenia najstarszego syna. Błąd. W końcu, w akcie desperacji, wpisałam datę urodzenia naszej suczki, Friday, która odeszła pięć lat temu. Udało się.
Mój żołądek skręcił się z nerwów. To hasło, które powinno symbolizować miłość do rodziny, teraz stało się kluczem do zdrady. Weszłam do wiadomości. Żadnych es em esów z obcymi numerami, oczywiście. Wszystko skasowane. Ale zauważyłam aplikację do parkowania, której nigdy wcześniej nie używał. Kliknęłam. Historia ostatnich lokalizacji. Adresy. Były to te same kody, które znalazłam w notesie. czternaście to była ulica Wiosenna czternaście R osiemnaście to ulica Radosna osiemnaście K dziesięć to ulica Klonowa dziesięć. Andrzej, człowiek porządku, używał inicjału ulicy i numeru domu jako swojego prywatnego, cholernie pedantycznego kodu. Moja strategia zaczęła działać. Postanowiłam śledzić. W wieku pięćdziesięciu pięciu lat czułam się jak bohaterka szpiegowskiego thrillera. Następnego wieczoru, gdy powiedział, że idzie na kolację biznesową, ten sam chłodny ton, ta sama wyuczona nonszalancja, wsiadłam do samochodu i ruszyłam za nim. Pojechał nie do eleganckiej restauracji, ale do cichej, mieszkalnej dzielnicy. Zaparkował na Wiosennej czternaście, moje serce omal nie wyskoczyło mi z piersi. Nie widziałam, kto jest w środku, ale widziałam światło w oknie. Widziałam, jak wchodzi do domu, jakby wracał do siebie. Siedziałam tam przez trzy godziny. Trzy godziny, w których całe moje życie stało się zimnym, nieprzyjemnym żartem. Nie musiałam widzieć nic więcej. Dowody były już przytłaczające. Wróciłam do domu przed nim. Czułam, że muszę się opanować, zanim on wróci. Położyłam się do łóżka, udając, że śpię. Kiedy wszedł, czułam zapach jego perfum, mieszankę rutynowej pracy i obcego, słodkiego zapachu, który teraz czułam wyraźniej niż kiedykolwiek. Ostatni raz, kiedy go pocałowałam, poczułam tylko pustkę. A teraz ta pustka zamieniła się w palący gniew i ból. Wiedziałam, że nadszedł czas. Nie mogłam dłużej żyć w tym kłamstwie. Ostatnie dni były koszmarem, ale przynajmniej poznałam prawdę. Sekret Andrzeja wyszedł na jaw. I wiedziałam, że jutro to już nie będzie sekret. Będę musiała się z nim zmierzyć. Ale jak? Z gniewem? Czy ze spokojem i zimną, twardą logiką, którą tak uwielbiał? Musiałam wybrać najlepszy sposób, by zadać cios, który zakończy ten koszmar.
Drodzy słuchacze, emocje sięgają zenitu. Sekret mojego męża jest już dla mnie jasny, a ja zebrałam wszystkie dowody. Jesteśmy u progu konfrontacji. Czy uważacie, że powinnam dać mu szansę na wyjaśnienia, czy też natychmiast zażądać rozwodu, skoro zdrada jest udowodniona? Wasze komentarze są moją siłą, więc proszę, zostawcie swoją opinię poniżej. I, co najważniejsze, jeśli ta historia trzyma was w napięciu, zasubskrybujcie kanał i polubcie ten film, abym mogła kontynuować. Dzięki wam to, co się stanie, zmieni wszystko. Następnego ranka obudziłam się wcześniej niż zwykle. Poranek był szary i mglisty, idealnie pasujący do pustki, którą czułam w sercu. Andrzej spał obok mnie, spokojny, jakby jego sumienie było czyste. Spojrzałam na niego. Mężczyzna, którego kochałam przez połowę życia, teraz był dla mnie obcym. Był jak zepsuta rzeźba, z zewnątrz piękny, ale w środku pusty. Nie czułam już gniewu, tylko zimną, ostrą determinację. Wiedziałam, że muszę to zrobić. Muszę zakończyć tę iluzję. Zeszłam do kuchni i przygotowałam mocną kawę. Czekałam. Czekałam, aż Andrzej się obudzi i usiądzie przy stole, na swoim zwykłym miejscu. Gdy w końcu zszedł na dół, ziewając i pocierając oczy, uśmiechnął się do mnie tym swoim, ostatnio rzadkim, zmęczonym uśmiechem. Dzień dobry, skarbie. Już wstałaś? Zapytał. Tak, Andrzeju, odpowiedziałam, a mój głos był zaskakująco spokojny. Mam coś do omówienia. Cisza, która zapanowała, była ciężka, gęsta jak poranna mgła. Andrzej usiadł. Zauważyłam, jak jego ręce, które zwykle trzymał luźno, teraz splotły się na blacie. Czuł, że coś jest nie tak, ale nie wiedział co. Słucham, Anno. Czy chodzi o spotkanie synów na święta? Ostatnia próba powrotu do rutyny, do normalności. Wtedy wyciągnęłam z kieszeni czarny, skórzany notes, który znalazłam w jego kurtce i położyłam go na stole, obok jego filiżanki z kawą. Nie, Andrzeju. Chodzi o to. Jego twarz pobladła. Zapadła cisza. Patrzył na notes, a potem na mnie, a w jego oczach malowała się panika i rezygnacja. Aniu, ja, zaczął, a ja go przerwałam. Nie. Nie mów nic. To jest nasz ostatni wspólny, spokojny moment, więc chcę, żebyś mnie wysłuchał. Wyciągnęłam telefon i pokazałam mu historię parkowania.
Ulica Wiosenna czternaście, ulica Radosna osiemnaście, ulica Klonowa dziesięć. Andrzej, twoje spotkania biznesowe od miesięcy odbywają się w mieszkaniach. A wiesz, dlaczego to odkryłam? W jego oczach pojawiło się lekkie drżenie. Z powodu twojego lekarza, Andrzeju. Doktor Kowalski. Znałam go od lat, a ty go znasz. Pamiętasz, jak ostatnio byłam u niego na badaniach? Powiedział mi, że moje ciśnienie jest niepokojąco wysokie. I zasugerował, że to może być stres. Ale wiesz, co jeszcze mi powiedział? Powiedział, że twoje wyniki, w połączeniu z tym, jak często u niego bywałeś, sugerują zmiany w stylu życia. Zmiany, które wymagały dyskretnych testów. Nie muszę ci mówić, że kłamał w żywe oczy, żeby cię chronić, ale prawda w końcu wyszła na jaw. I dlatego teraz tu jesteśmy. Andrzej opuścił głowę. Zrozumiał, że został przyłapany. Nie na kłamstwie, ale na konsekwencjach tego kłamstwa. Na złamaniu zaufania, które było podstawą naszego małżeństwa. Aniu, ja, przepraszam, szepnął. To nie miało tak wyjść. Ale wyszło, Andrzeju. Wyszło tak, że mój lekarz rodzinny musiał mnie chronić przed tobą i twoimi sekretami. Wstałam, a mój głos nabrał siły. Nie jestem wściekła. Jestem po prostu rozczarowana. Trzydzieści lat naszego życia było fikcją. To koniec. Nie ma powrotu. Chcę rozwodu. Wszystko, co zbudowaliśmy razem, zostanie podzielone. Dom, oszczędności, wszystko. Ale chcę, żebyś wiedział, że nie straciłeś mnie tylko dlatego, że mnie zdradziłeś. Straciłeś mnie, bo kłamałeś, a kłamstwo to zrujnowało moje zdrowie. I właśnie to jest najbardziej bolesne. Ku mojemu zaskoczeniu, Andrzej nie walczył. Po prostu przyjął to, co powiedziałam. Był wyczerpany, być może ulżyło mu, że sekret wyszedł na jaw. Rozumiem, Aniu. Wszystko rozumiem. Nie będę się spierał. Chcę tylko, żebyś wiedziała, że chłopcy, nasi synowie, nie mają z tym nic wspólnego. Powiemy im, że po prostu nie potrafimy już żyć razem. I tak, w poranek pełen kawy i mgły, nasze trzydziestoletnie małżeństwo dobiegło końca. Rozstaliśmy się w spokoju. Andrzej wyprowadził się z domu kilka tygodni później. Doktor Kowalski, po usłyszeniu, co się stało, zadzwonił do mnie, by się upewnić, że wszystko jest w porządku. Pani Anno, postąpiła pani słusznie. Teraz musimy zadbać o pani serce. Emocjonalnie i fizycznie.
Zaczynamy nowy rozdział. Miesiące minęły. Sprzedaliśmy dom i podzieliliśmy pieniądze. Kupiłam małe, przytulne mieszkanie, urządzone tak, jak chciałam, a nie tak, jak pasowało do imidżu inżyniera. Zmieniłam swoje życie. Zaczęłam malować, zajęłam się ogrodem, którego zawsze pragnęłam. W wieku pięćdziesięciu pięciu lat sekret mojego męża, zamiast mnie złamać, dał mi drugą szansę. Dał mi odwagę, by żyć dla siebie. Andrzej ma teraz swoje życie. Czasem widuję go z tą drugą. A ja? Ja czuję się wolna. Zmieniłam swoje życie. Teraz, po raz pierwszy od lat, moje ciśnienie jest w normie. Bo usunęłam ze swojego życia źródło trucizny. I tak, wszystko się zmieniło. Zmieniło się na lepsze. A ja jestem gotowa na to, co przyniesie przyszłość, bez sekretów i kłamstw. Jestem Anną i odzyskałam swoje życie. I to jest koniec mojej historii. Wiek pięćdziesiąt pięć lat to nie koniec, to początek nowego rozdziału, pełnego wolności i nadziei. Mam nadzieję, że moja opowieść o sile i odwadze pomogła wam, gdziekolwiek jesteście. Chcę zakończyć tę opowieść, prosząc o ostatnią przysługę. Dajcie mi znać w komentarzach, co sądzicie o tym, jak postąpił doktor Kowalski. Czy złamał przysięgę, by uratować moje zdrowie, czy też postąpił słusznie jako człowiek? Wasza opinia ma znaczenie. I jeśli dotrwaliście do końca, to znaczy, że nasza społeczność jest silna, więc dołączcie do niej. Zasubskrybujcie kanał i polubcie ten film. To, co nas nie zabija, czyni nas silniejszymi. Dziękuję, że wysłuchaliście mojej historii. Do zobaczenia w następnej.